I znowu troszkę prawa Ohma, troszkę prawa Kirchhoffa. jeden pięćdziesiąt pięć, czyli prąd płynący w obwodzie złożonym z dwóch gałęzi równolegle, równoległych. Yy, czyli mamy jedną gałąź i mamy drugą gałąź. Mamy tu R jeden na przykład, tu mamy R dwa, tu płynie jakiś tam I jeden, tu płynie nam jakiś tam prąd I dwa, a tu mamy prąd I. No tak właściwie to mi się zmienia koncepcja, bo <clears throat> troszkę, bo tu można liczyć te zadania na kilka sposobów, ale przecież mamy coś takiego jak dzielnik prądu, czyli prąd na poszczególnej gałęzi przy połączeniu równoległym to jest prąd główny, rezystancja ta, która zostaje, czyli ta druga, przez rezystancję zastępczą, czyli R jeden dodać R dwa. Yy, wrzucamy do wzoru, czyli R dwa dziewięćdziesiąt, R jeden sześćdziesiąt, o i dziewięćdziesiąt. No, mam nadzieję, że względnie czytelnie, czyli I jeden to jest jeden razy dziewięćdziesiąt przez sto pięćdziesiąt, to ucinamy. Mamy dziewięć piętnastych. Wrzucamy w kalkulator, żeby się za bardzo nie męczyć. No, a no tak, zero przecinek sześć. No, widzicie, czasami. Czasami to lenistwo wychodzi bokiem. I dwójkę można na różne sposoby policzyć. Trochę zamieniłem indeksy na samym początku, powiem Wam. Bardziej logicznie jest to, że prąd pierwszy, i tak też policzyłem odruchowo. Także zwróćcie uwagę na indeksy, czyli jedynka przez R jeden, dwójka przez R dwa. I jeszcze raz, jeżeli chodzi o dzielnik prądu, to mamy ten taką, taki sposób, że jeżeli jest połączenie równoległe, to i chcemy policzyć na jednym z rezystorów prąd, prąd płynący przez jeden z rezystorów, to bierzemy tą rezystancję, te rezystancje, które zostają, czyli w tym przypadku jak chcemy I jeden, to bierzemy ten drugi rezystor, czyli R dwa. No i podstawiamy do tego wzoru, który tutaj macie w pierwszej linijce, no i liczymy. Bardzo podobnie jest z prądem I dwa, czyli przez ten rezystor drugi. Znowu musimy mieć prąd główny, który płynie w obwodzie. Musimy mieć ten drugi z rezystorów i musimy mieć sumę rezystancji, a już możemy sobie, może sobie tu napiszmy, czyli jeden, tu będziemy mieli sześćdziesiąt, a tu będziemy mieli też sto pięćdziesiąt, bo suma rezystancji się nie, nie zmieniła. Yy, czyli tu mamy sześć piętnastych, dwie piąte, tak? Czyli cztery dziesiąte ampera. Yy, no i oczywiście szybkie zerknięcie, to znaczy jeden prąd mamy zero przecinek sześć, drugi prąd mamy zero przecinek cztery. Jakbyśmy chcieli prawo Kirchhoffa pierwsze ułożyć, to będziemy, by ono tak wyglądało, czyli suma prądów wpływających równa się sumie prądów wypływających, czyli jeden to się równa zero przecinek cztery dodać zero przecinek sześć, czyli jeden równa się jeden, więc zadanie jest dobrze rozwiązane. Zawsze polecam sobie tym prawem Kirchhoffa to sprawdzić. No i grzejemy do następnego zadania. I kontynuujemy temat troszkę dzielnika prądu, natomiast jeżeli chodzi o to zadanie, czyli cztery rezystory równolegle, zobaczycie, że można to zrobić w prostszy, prostszy sposób. Natomiast no, jeżeli ktoś od Was wymaga liczenia z dzielnika, no to nie macie wyjścia. Wyprowadzimy sobie trochę, zwróci się na ten dzielnik. Ogólnie jak wygląda układ? Może od tego zacznijmy, a potem się będziemy zastanawiać, co dalej. Cztery rezystorki równolegle. Mamy dany prąd główny, to znaczy ten prąd I. Mamy tu po kolei na przykład I jeden, I dwa, I trzy, I cztery. No i oczywiście tu mam kolejno rezystory cztery, trzy, dwa, jeden. I sam dzielnik prądu korzysta po prostu z prawa Ohma, tylko z prawa Ohma w postaci napięcia, czyli że U to się równa I R. Potrzebujemy rezystancji zastępczej całego obwodu. Jeżeli to będziemy chcieli policzyć na przykład ze wzoru jedność przez R Z, to będzie jedność przez R jeden, dodać jedność przez R dwa, dodać jedność przez R trzy, dodać jedność przez R cztery. Musimy to tak sprowadzić do wspólnego mianownika, a potem zamienić górę z dołem, w sensie odwrócić po prostu ten ułamek, w efekcie czego ten ułamek przyjmie taką bardzo nieprzyjemną postać.
I on będzie mniej więcej tak wyglądał. R trzy, na górze mamy iloczyn, a na dole będzie taka kosmiczna trochę suma, czyli dwa, trzy, cztery, jeden, trzy, cztery, jeden, dwa, cztery i jeden, dwa, trzy. Także tak to wygląda. No i nie, no nie wygląda to za różowo. Jeżeli byśmy teraz chcieli użyć właśnie dzielnika prądu, musielibyśmy to zrobić w ten sposób, że U to się równa I R, czyli napięcie zasilania jest takie samo jak na każdym rezystorze, więc prąd I jeden i razy R jeden to też da mi to napięcie zasilania, no bo połączenie równoległe, wszędzie to samo napięcie, no i już. Ale to samo uzyskam, jeżeli wezmę prąd główny i rezystancję zastępczą. I, i teraz tak, jeżeli sobie to porównam, czyli jeden R jeden to się równa I R dwa, więc otrzymałbym coś takiego, że prąd I jeden R Z. Prąd I jeden to jest I rezystancja zastępcza yy, przez R jeden. No i teraz za rezystancję zastępczą musiałbym wrzucić ten ułamek, który jest powyżej. I to spowoduje co? No, masę liczenia. Dużo prościej jest na przykład policzyć sobie tą rezystancję zastępczą albo z tego wzoru, który tutaj mamy wyprowadzony, policzyć potem na podstawie rezystancji zastępczej prądu całkowitego to napięcie zasilania, to jest to, co jest tutaj już napisane. I potem po prostu U przez R, U przez R, U przez R, U przez R mamy, będziemy mieli poszczególne prądy w każdej gałęzi. Dużo szybciej to ten, tak, w taki sposób policzymy, niż niestety liczyć to z dzielnika prądu w tym momencie. Przynajmniej taka jest moja propozycja, jeżeli chodzi o rozwiązanie akurat tego zadania, bo sam dzielnik prądu, tak jak już mówiłem, będzie tutaj bardzo kłopotliwy.
No w pewnym sensie, w pewnym sensie tak. Yy, ale no, ponieważ mamy walczyć za pomocą tego dzielnika, no to walczmy. To walczmy. Yy, żeby było trochę szybciej i trochę prościej, policzymy sobie rezystancję yy, zastępczą, tylko w takiej trochę innej wersji, żeby to nam ładnie poszło. Czyli mamy tak, jeden, dwa, trzy, cztery. To mamy rezystory. Cały mianownik wrzucam od razu w kalkulator. Czyli tak, dwójka razy trójka razy czwórka dodać jedynka razy trójka razy czwórka dodać jedynka razy dwójka razy czwórka dodać i jedynka razy dwójka razy trójka. I miejmy nadzieję, że się nie pomyliłem. To jest osiem dwieście. Jeżeli to sobie zostawicie w tej postaci, będzie nam dużo prościej tutaj to podstawiać do poszczególnych, do poszczególnych prądów. No to jedziemy za koleją, czyli I jeden to właściwie już mamy. No tutaj sobie jakoś to tam odkreślimy. I jeden mamy, czyli mamy mieć prąd główny, czyli czterdzieści jeden razy rezystancja zastępcza przez R jeden, więc R jeden mi wyskoczy z tego licznika tutaj. Dlatego też proponowałem tak to zapisać. R jeden mi wyskoczy, czyli wyskoczy mi ósemka, to znaczy skróci się tutaj z tym mianownikiem. Czyli otrzymam dziesięć, dwadzieścia, piętnaście przez osiem dwieście. Dwa zera mogę wywalić, że tak powiem. Będę miał w takim razie czterdzieści jeden razy trzydzieści przez osiemdziesiąt dwa. Mm, no tak, piętnaście. piętnaście amper. Dlatego, tak jak mówiłem, zapisanie sobie licznika w tej postaci nam będzie kolejno po, przy, przy na każdym prądzie, czyli jeżeli będę liczył I jeden, skróci mi się R jeden. Teraz będę liczył I dwa, czyli skróci mi się dwójka i tak dalej. Potem mi się skróci trójka i skróci mi się czwórka. Natomiast zapis w tej postaci wydaje mi się, że Bardzo nam uprości pracę, czyli tak jak wspominałem, skraca mi się teraz dwójka, czyli mam dziesięć, piętnaście, osiem, dwadzieścia, piętnaście, osiem, dwieście, mianownik się nie, nie zmienia. Tu możemy sobie coś tam, że tak powiem, usunąć. Tu możemy to przez dwa, czyli tu będzie cztery, tu będzie czterysta dziesięć, tu przez jeden i tu przez jeden. Jeżeli dobrze liczę. Tylko że tu będzie dziesięć, nie? Czyli będziemy mieli sześćdziesiąt dziesiąt, dziewięćdziesiąt dziesiątych, sześćdziesiąt dziesiątych, sześćdziesiąt dziesiątych, czyli sześć amperów. I potem mamy i trójeczkę. I znowu wyleci mi teraz z licznika rezystor trzeci, czyli ósemka zostaje, dziesiątka zostaje. Pozwolicie, że trochę może niżej to napiszę, bo zaraz nam się zjedzie jedno w drugie. I trójeczka, czyli czterdzieści jeden, osiem, dziesięć, piętnaście, osiem, dwieście. I znowu tu mamy tak, tu mamy czterysta dziesięć, tu mamy cztery, tu mamy dziesięć, a tu mamy jeden. Yy, mała pomyłka w i dwójce. Powinno być cztery razy dwa, czyli osiem i osiem razy piętnaście, czyli, czyli tu powinno być sto dwadzieścia, a tu powinno być dwanaście. Niestety tak trochę za szybko może. Natomiast tutaj mamy sześćdziesiąt dziesiątych, czyli sześć. Najlepiej, co by nie było, jakbyście sobie wzięli karteczkę i przeliczyli to zadanie we własnym tempie, wtedy będzie osiem dwieście. Tu się nic nie zmienia, yy, czyli zero, zero, mamy osiemdziesiąt dwa. Yy, I tu będziemy mieli dwójkę, tu będziemy mieli jedynkę, i tu będziemy mieli jedynkę, i tu będziemy mieli jedynkę, więc tu będę miał osiem amperów. Yy, no i zostaje nam oczywiście sprawdzenie tak szybko yy, prawa Kirchhoffa, czyli przypomnę, że ponieważ tam jest jeden węzeł, to te wszystkie prądy, które przed momentem były policzone, powinny nam dać napięcie zasilania, czyli mamy tak czterdzieści jeden, piętnaście, dwanaście, sześć i osiem.
dwadzieścia, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, lewa równa się prawej. Raczej jest dobrze zrobione. Tak jak mówię, to jest jeden, yy, jeden ze sposobów policzenia, może trochę naokoło, ale to jest z wykorzystaniem dzielnika prądu, a raczej takie byłoby polecenie, jeżeli chodzi o to zadanie. Tutaj w treści mogę Wam jeszcze raz cofnąć. Nie było jak to policzyć, mieliście sobie poradzić z problemem, natomiast raczej by to było zadanie na wykorzystanie dzielnika. Trzymajcie się. Cześć.